Cześć! Czy trenujesz ciężko, liczysz kalorie, przykładasz się do swojej diety, a i tak nie widzisz rezultatów? Czy masz już dosyć tych wymyślnych diet, o których marzysz, żeby jak najszybciej zakończyć, tych treningów, które po prostu spływają Ci litry potów, a i tak widzisz w lustrze, że te pośladki nie nabierają jakiejś proporcji i czujesz, że jest coraz bliżej do lata, ale obawiasz się, że zdjęcia z bikini nie będą możliwe do opublikowania w social media? Jeżeli tak, to chciałbym Ci powiedzieć, że nie jesteś sama. Tysiące kobiet ma ten sam problem i boryka się z efektami jojo, z nawracającą ilością wody w organizmie, z napadami głodu wieczorem. I te kobiety naprawdę bardzo się starają, ale po prostu stosują złe metody. Dlatego jeżeli masz tego dosyć, jeżeli stwierdzasz, że okej, chciałabym dokonać swojej metamorfozy, ale nie mam czasu na to, żeby jeździć cały czas do trenera personalnego, nie mam czasu na to, żeby non-stop gotować tą dietę i stać przy garach i chciałabyś po prostu jakiejś prostej metody, która pozwoli Ci na to, żebyś zrzuciła jeden, dwa, nawet trzy rozmiary w dziewięćdziesiąt dni bez rezygnowania z ulubionych produktów i codziennych treningów, to jesteś we właściwym miejscu. Ja nazywam się Michał Bieńko i razem z całym moim zespołem przeprowadziłem ponad czternaście tysięcy kobiecych metamorfoz i zaręczam Ci, że istnieje prostsze rozwiązanie. Istnieje rozwiązanie, w którym będziesz mogła pozwolić sobie na to, żeby pójść w piątek ze znajomymi, wypić trochę wina, zjeść coś pysznego. Istnieje rozwiązanie również takie, żebyś nie musiała jeździć na siłownię, a mogła po prostu poświęcić czterdzieści minut co drugi dzień, żeby wykonać trening i wyglądać obłędnie już tego lata. Dlatego z okazji Dnia Matki, z okazji tego, że wiele kobiet po prostu ma mało czasu dla siebie, postanowiłem przygotować specjalną promocję na program budowy sylwetki Hollywood, który jest programem ostatnim. To oznacza, że jeżeli do niego dołączysz, zrobisz metamorfozę i już nigdy nie kupisz innego programu treningowego czy żywieniowego. Więc jeżeli chcesz dowiedzieć się, jeżeli jesteś zainteresowana, jeżeli chciałabyś dokonać swojej metamorfozy i chcesz jej dokonać teraz, w tym tygodniu, a nie za miesiąc, nie za rok, poniżej znajdziesz kalendarz. Wybierz proszę termin, który Tobie najbardziej odpowiada. Później będziesz miała do odpowiedzenia na kilka pytań. Zadzwoni do Ciebie ktoś ode mnie z teamu albo osobiście ja i porozmawiamy nad tym, jakie masz cele sylwetkowe, co Cię wstrzymywało przed osiągnięciem i przygotujemy podczas tej rozmowy wizję na najbliższe dziewięćdziesiąt dni, jak powinna Twoja metamorfoza wyglądać. Jeżeli stwierdzisz, że ten proces metamorfozy jest dla Ciebie osiągalny i my stwierdzimy, że jesteś odpowiednią osobą do programu, już podczas rozmowy będziemy mogli Cię do niego wprowadzić. Jeżeli stwierdzimy, że nie, nie ma problemu, Ty będziesz miała dużo większą wiedzę, a my będziemy szczęśliwi, że pomogliśmy kolejnej osobie. Więc konsultacja jest w stu procentach bezpłatna, ale skierowana do osób, które naprawdę chcą dokonać swojej metamorfozy. Więc jeżeli jeszcze widzisz termin, wybierz jak najszybciej, ponieważ prawdopodobnie za kilka dni ta strona nie będzie już działała. A pamiętaj, że naszym celem jest to, by dokonać metamorfozy raz na zawsze. Możesz na dole strony zobaczyć masę metamorfoz i wypowiedzi kobiet, które przeszły przez ten etap. Dlatego wybierz jak najszybciej termin rozmowy, póki ta strona jest, bo później jej nie będzie. Do usłyszenia niebawem.